Cześć, siemanko, z tej strony Kubkac28 i witam Was w króciutkim filmie dotyczącym dwóch rzeczy. Tego czegoś, mikrofonu i dlaczego tak dawno nie było filmów. To może pierw opowiem, dlaczego nie było filmów. Filmów nie było dlatego, ponieważ no wiecie, szkoła i tak dalej, no sorka was, ale no rodzice mówią, że tam nie wolno komputera w tygodniu, więc w weekendy no się staramy, ale jak nam no nie wychodzi, no sorry. I jak tutaj możecie zauważyć, za chwilkę się wyrenderuje film już w Camtasii, więc no będziecie mieli tak za kilka godzin. To zależy, kto ogląda. Dobra. I druga sprawa. Przyszedł nowy mikrofon mi, z którego jeszcze nie korzystam. Tu jest w opakowaniu. Nie korzystam, ponieważ nie mam kabla i kabel przyjdzie dopiero w tym. On przyjdzie dopiero w tym. O Jezu, kiedy on przyjdzie? No za kilka dni i no sora, ale jeszcze poczekajcie, wezmę karteczkę jedną tutaj, bo mamy jeszcze o to. Mamy na dzień, na 50-lecie szkoły się zgłosiłem do czegoś i no wymyśliłem piosenkę i no trochę mi się to myślałem nad tym. Będą próby, znaczy no z tym nowym mikrofonem, ponieważ będziemy się starali go, że tak powiem, podłączyć. No tutaj widzicie 77% już prawie. No dobra. No to co? No to dzięki, że obejrzeliście ten króciutki filmik informacyjny odnośnie ten. No i widzimy się za kilka godzin znowu. Z tym czymś. I to jest tak. Odcinek nam wyszedł, może wam opowiem trochę taki zwiastun przedodcinkowy. Odcinek ten nam wyszedł bardzo failowo, było bardzo dużo faili. No zobaczycie. No tam, my to tak nazwaliśmy, no bo nie wiem jak wy, ale no według nas było trochę faili. No dobra, więc trzymajcie się i cześć.